Jak w każdym turystycznym mieście pełno turystów. Ale tutaj już nie zobaczycie chińskich turystów, tylko w większości są to Niemcy. Może jest to spowodowane rozpoczętym okresem wakacyjnym i większość wyjechała bardziej na południe i po miastach nie chce się ludziom kręcić oprócz tych, co mieszkają w okolicy i przyjechali sobie obejrzeć, co tutaj w Dreźnie ciekawego jest. Kilka minut dalej spacerkiem od rynku głównego i katedry znajduje się Zwinger. Nie, nie chodzi mi o niemieckiego psa, a o pałacowy zespół zbudowany przez Augusta II Mocnego, który to nie wiadomo czemu stwierdził, że Drezno będzie bardziej francuskie niż Wersal i wybudował takie coś. Nazwa Zwinger wywodzi się od położenia budynku, a mianowicie znajduje się on pomiędzy wewnętrznymi a zewnętrznymi murami miasta, a niemieckie słowo zwischen oznacza pomiędzy. Obecnie, jak widzicie, część dziedzińca jest wyłączona z uwagi na prace remontowe, ale połowa.